Jest agresywny, takiego zawodnika potrzebowaliśmy od początku. Wiadomo, że tu akurat trenowaliśmy i nie spodziewaliśmy się, że dzisiaj Piotrek rano wstanie i będzie chory, także to na pewno nam trochę pozmieniało, ale nie ma na to wpływu. Pokazał się z dobrej strony i wiedzieliśmy, dlatego liczyliśmy na tego Sebastiana, żeby go wpuścić. Graliśmy dobry mecz, nie chcieliśmy za dużo też zmian zrobić i dlatego zaryzykowaliśmy. I Patryk Peda zszedł później ze zmianą taktyczną, jest to bolesne, ale to wiedział wcześniej, bo mu wcześniej powiedziałem, że jeżeli taka sytuacja będzie miejsca, to po prostu tak zrobimy, że po prostu zaryzykujemy, bo chcieliśmy już nawet czwórką napastników grać i zaryzykować totalnie, żeby tą bramkę zdobyć. No, żałujemy bardzo, że się nie udało, ale zabrakło nam koncentracji przy stałym fragmencie gry i to bolesne, bo to jest kolejny, przy mnie drugi stały fragment gry, ale gdzieś w tych eliminacjach kolejny i tutaj nad tym na pewno poświęcimy dużo, dużo czasu, żeby to zrobić, ale też jest kilka plusów tego spotkania i trzeba powiedzieć, że pokazali się jako drużyna bardzo dobrze i to widać, że tu można zbudować dobrą drużynę.
Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia.com. Panie trenerze, a ten wariant z Wojciechem Szczęsnym w doliczonym czasie gry to, że tak powiem, planowana koncepcja w takim przypadku, że liczył się pan z tym, że jeżeli będzie remis, no to będzie ta sytuacja, że Szczęsny idzie w pole karne, czy to raczej taka spontaniczna decyzja wynikająca po prostu z przebiegu gry, z tej sytuacji, która miała miejsce?
Nie, jesteśmy przygotowani na wszystkie warianty, ale to akurat no nie liczyliśmy na to, że będziemy prowadzić i nie będzie to potrzebne, ale wiedzieliśmy, no, oddaliśmy strzał w tym ostatnim rzucie rożnym, ale niecelny, no i to jest bolączka, bo gdyby wpadło i na wszystkie warianty, czy grze w przewadze, czy grze w niedowadze jednego zawodnika mniej, to po prostu to trenujemy i w taki sposób to robimy, żeby ten zespół też wiedział, w jaki sposób chce grać. I to dzisiaj pokazaliśmy momentami, że ci zawodnicy wiedzieli, w jaki sposób grać i zabrakło nam trochę takiej mądrości piłkarskiej i tego żałuję najbardziej.
Dobry wieczór, trenerze. Bartłomiej Kubiak ze Sport.pl. Ja bym się chciał trenera zapytać o sytuację już po meczu, bo tak obserwowałem, co się dzieje. Trener wyszedł na murawę i myślałem, że podejdzie do piłkarzy, ale zobaczył sędziego Orsato i wrócił za nim, więc nie wiem, czy to były jakieś pretensje, albo może inaczej, o czym pan chciał rozmawiać jeszcze po meczu z sędzią.
No akurat, no nie, no tam chłopakom też podziękowałem, żeby głowy nie zwieszali, tylko do góry podnieśli, a jedno, no to, no nie wiem, no muszę się kolegów moich sędziów spytać, bo pierwszy raz się spotkałem, że nie może zawodnik ze swojego zespołu stać na spalonym i sędzia go wygania, no także to akurat, no po to trenujemy też pewne stałe fragmenty, żeby to robić, a sędzia zbił z tropu wszystkich, bo no nie wiem, no jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby sędzia zwrócił uwagę zawodnikom, że stoją na spalone.
Dzień dobry, panie trenerze, Piotr Niedbała, kanał Ciono po oczach. Pytanie odnośnie Patryka Pedy. Co się wydarzyło, że wszedł i zszedł po 20, bodajże 7 minutach? I drugie pytanie, czy drużyna wypełniła wszystkie pana założenia taktyczne, czy mimo wszystko ktoś tego nie zrobił i ma pan do niego największe pretensje? Dziękuję.
No jeżeli o pierwszym, to już odpowiedziałem na to pytanie, że to już powiedziałem parę minut wcześniej, że jeżeli będzie taka sytuacja i będzie dalej taki wynik, to zmianę taktyczną zrobimy, bo po prostu przeszliśmy na czwórkę obrońców i przeszliśmy na czterech napastników praktycznie i to akurat, no czasami są takie sytuacje w piłce, że ktoś takie decyzje podejmuje. To nie jest ani przeciwko zawodnikowi, ani nic, po prostu mu też powiedziałem, że taka sytuacja ma miejsce i to rozumiem, bo to jest normalna kolej rzeczy, a żałujemy, że nie zdobyliśmy tej bramki, bo by to na pewno nam pomogło i wtedy jest. A jeżeli chodzi o realizację założeń, no to na pewno w pierwszej połowie płynnie utrzymywaliśmy się przy piłce, potrafiliśmy zagrać. Na pewno nie wykorzystaliśmy dwóch, trzech momentów, że mogliśmy zagrać za linię obrony tą piłkę, gdzie mogliśmy zdecydowanie lepiej wykorzystać to, że te strefy były źle ustawione przez zespół z Czech i to na to zwracaliśmy uwagę. Też pojedynków 1 na 1 za mało gdzieś i oddajemy. To jest nasz jeden największy problem i na to będziemy bardzo uczulać, że po prostu za mało oddajemy strzałów, bo mamy sytuację z 20 metrów, no już nie można mieć innej, no nawet rykoszet gdzieś wpadnie, ciągle tą piłkę jeszcze gdzieś zagrywamy do boku i ciągle szukamy, dlatego tu nad tym elementem na pewno będziemy pracować teraz jeszcze, jeżeli jest możliwość do tego meczu towarzyskiego z Łotwą, a też do następnych już przygotowania i takich zawodników będziemy mieli, dlatego w taki sposób będziemy pracować.
Dobry wieczór, trenerze. Jan Mazurek, Weszło. Powiedział pan w TVP, że drużyna pokazała charakter, a jak pod względem piłkarskim ocenia pan ten występ reprezentacji Polski? Czy pod względem tego, jak to wyglądało w kwestii piłkarskiej, też uważa pan, że to był dobry występ i drużyna dobrze się zaprezentowała?
No, mieliśmy momenty dobre, potrafiliśmy utrzymać się piłki, płynnie rozgrywaliśmy od tyłu, płynnie wprowadzaliśmy tą piłkę pomiędzy strefy. Potrafiliśmy umiejętnie zmienić stronę i zagrywać dokładnie i zabrakło tego podania pierwsze dokładnego ostatniego, a drugie uderzenia na bramkę i to zwracaliśmy uwagę, żeby to było na pewno, no trochę nam to znowu w przerwie zmieniło, gdzie Karol Świderski grał dobry mecz i musiał zejść i to gdzieś za chwilę Paweł Bochniewicz i to nam wszystko gdzieś tam trochę pozmieniało, ale do tych aspektów, które wolicjonalnych i jako drużyna, to uważam, że momenty mieliśmy dobre, ale jeszcze trzeba je poprawić zdecydowanie lepiej, żeby wygrywać i żeby wygrać baraż.
Dzień dobry, panie selekcjonerze, Dominik Kamiński, Polsat Sport. Chciałem dopytać, bo jesteśmy już po kilku spotkaniach pana w roli selekcjonera. Co do tej pory jest takim największym problemem dla pana? Co jest największą trudnością?
No tu trzy, no to dużo nie ma. Połowa tego, co miał poprzedni selekcjoner. Także dużym problemem na pewno mamy to, że gdzieś tam wypadają nam ciągle zawodnicy przed meczami i to nawet jak jeździmy i obserwujemy tych zawodników, jakąś tam budujemy trzon tego zespołu i budujemy taki zespół, żeby po prostu też funkcjonował, no to gdzieś tam zawsze ktoś wypadnie i zaczęło się teraz i Paweł Dawidowicz, i Matty Cash i po kolei tak teraz Piotrek Zieliński i tak ci zawodnicy gdzieś tam wypadali. To zawsze gdzieś tam jest bolączką, jeżeli chodzi o to samo budowanie, bo wiedzieliśmy, że tak jest. Na pewno cieszy mnie to, że Nikola poszedł do U21 i zagrał dzisiaj dobre spotkanie, zaczął grać w Romie i dzisiaj podejrzewam, że gdy trener Mourinho zobaczy to spotkanie, będzie zadowolony, bo na pewno grał bardzo dobre zawody. Przemek Frankowski też i ten zespół się napędza. No. Też pojawiają się zawodnicy, którzy mniej oczywiści, których w tej kadrze nie było wcześniej i tak jak Kuba Piotrowski, który zagrał dobre, dobre spotkanie i to ja wiem, zdaję sobie sprawę, że wielu pukało się w czoło, że on zagrał, ale też my obserwujemy więcej tych meczy, tych zawodników i tak jak Kuba gra w klubie też na dziesiątce i gra jako ofensywny pomocnik, to nie jest tak, że on jest defensywnym pomocnikiem i tak jak gdzieś tam słyszałem w kuluarach, że mi zarzucano, że gra trzech defensywnych pomocników. No to nie do końca, bo to akurat on jest ofensywnym zawodnikiem. Pokazał to dzisiaj też w wielu elementach. Szkoda, że nie wykorzystał tego swojego uderzenia, a co no przynajmniej w tym tygodniu mogliśmy już trenować i to jest na duży plus, że widać to też było dzisiaj, że w rozegraniu mieliśmy pomysł na to, że wiedzieliśmy, tym bardziej Adam Buksa jest też innym typem zawodnika, który jest i mieliśmy inny plan jeszcze trochę tutaj na zmianę, ale no tak to jest, Kamila też zaryzykowaliśmy, bo wiedzieliśmy, nie grał w tym ustawieniu nigdy i nigdy na innym nie grał, no, na wahadłowym to jest na pewno nie dla niego pozycja i tutaj chcieliśmy wykorzystać, graliśmy trójką napastników w pewnym momencie, jak wszedł Sebastian, to czwórką i to będziemy wpajać zawodnikom, żebyśmy walczyli i tak jak żałuję bardzo, że nie udało się w tej ostatniej minucie tego rzutu rożnego zdobyć, bo byśmy byli w innych trochę nastrojach, ale trzeba to przyjąć pokorę, przeprosić kibiców za to, że nie awansowaliśmy i zrobić wszystko, żeby w tych barażach teraz jako zespół pokazać się jeszcze lepiej i pokazaliśmy, że możemy być drużyną i to mnie najbardziej cieszy.
Maciej Białek, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, pogoda jest taka, jaka jest. Widzimy śnieg z deszczem. W najbliższych dniach ma nie być lepiej. Czy wiadomo, gdzie kadra będzie trenowała w najbliższych dniach? Czy to też ośrodek Legii, tak jak było w środę, czy może Warszawa? Dziękuję.
No akurat <clears throat> dzisiaj wykorzystaliśmy moment i tutaj mamy trening wyrównawczy, jeżeli chodzi o zespół i to zrobimy też. Jutro mamy zaplanowany w trzech miejscach ewentualnie, gdzie możemy trenować i zobaczymy, jakie będą warunki. W niedzielę mam nadzieję, że uda nam się już tu tutaj i w poniedziałek też tutaj, tak żeby przynajmniej dwie te jednostki zrobić. No też dzisiaj się jeszcze zastanowimy i przemyślimy, jak to zrobić, bo wiadomo, że reprezentacja młodzieżowa gra bardzo ważne mecze, mecz z Niemcami i tu jeszcze z zawodnikami ustalimy i zastanowimy się, czy Patryk Peda i Mateusz Łęgowski nie pojadą do młodzieżowej reprezentacji, żeby zagrać z Niemcami w tym bardzo ważnym meczu i przy okazji gratuluję też reprezentacji młodzieżowej, która zagrała dobre spotkanie i wygrała z Izraelem, a U17, żeby głowy do góry podnieśli ci zawodnicy, bo takie jest życie, trzeba porażkę przyjąć i te mistrzostwa na pewno będą lekcje dla wszystkich tutaj i w związku, i dla nas trenerów, i dla wszystkich ludzi.
To było ostatnie pytanie. Dziękujemy. Dobranoc.
Dziękuję bardzo.